Hejcia kochani, ogólnie to jak widzicie jest szóstego grudnia. Ja byłam na urodzinach koleżanki, dlatego dopiero teraz mam czas i pokażę wam, co dostałam. Ogólnie dostałam dużo fajnych rzeczy i dostałam to, co chciałam. Dostałam gips polimerowy. Z niego można tworzyć różne narzędzia, znaczy różne na przykład kubki, coś w tym stylu, co nie? Dostałam taki zestaw do robienia gorącej czekolady. A ja właśnie ostatnio miałam strasznie ochotę na gorącą czekoladę. Dostałam ołówki. I dostałam knoty. Knoty bawełniane i knoty drewniane. Więc super. A do tego dostałam jeszcze taki słodki kubeczek. Olejek eteryczny o zapachu jabłka i cynamonu. Barwniki do świec, kolor brązowy i niebieski. Dostałam żelki, już trochę zjadłam. I dostałam trzy sole do kąpieli. To są teoretycznie sole lecznicze, ale one pachną przepięknie i naprawdę no, czuć na cały dom i dają też kolor. Dla mnie nawet lepszy od kul do kąpieli. Dostałam oczywiście też gumkę, no bo jak ołówki, no to gumkę. Taki naszyjnik i klapeczki, więc mega super. Dostałam jeszcze jedną rzecz, którą w sumie bardzo chciałam i ja ją chyba mam w pokoju, więc idę do pokoju i wam pokażę. Tak, mam w pokoju mgiełkę od Baobab. Taką, ona pachnie jak taki cynamon i jabłko. Taka herbata, taka zimowa. Dosłownie to tak pachnie i ja bardzo to chciałam. Ale dużo rzeczy dostałam, jakby ja się bardzo cieszę. To są rzeczy, które bardzo chciałam. Napiszcie oczywiście w komentarzach, co wy dostaliście. Ale mam jeszcze trochę czasu, więc pokażę wam też, co dostałam na Mikołajki klasowe. Na Mikołajki klasowe dostałam taki kubeczek. Dostałam poszewkę na poduszkę. Nie całą poduszkę, samą poszewkę, ale akurat miałam poduszkę takiego wymiaru, więc tak wygląda. I taki zestaw do robienia świec. Ko- tutaj też muszę iść do pokoju, żeby wam pokazać, bo też mam go w pokoju, co nie? O, taki. To tyle, bajo, pochwalcie się, co wy dostaliście.